Napastnik Stali Mielec i Cracovii. W latach osiemdziesiątych ubiegłego wieku strzelał gole dla Eintrachtu Frankfurt. Od kilkunastu lat szkoli w tym klubie swoich następców. O stadionie Eintrachtu Tobolik mówi w samych superlatywach, bo to miejsce stworzone do wielkich widowisk.
I proszę wysłać kod do Jeszcze.
To trzeba przeżyć, nie? To się to ciężko opisać, ale ta atmosfera i ten dźwięk i ten głos tych kibiców to aż niesie na skrzydłach i na pewno też zawodnicy jak na murawie grają, to są przez to dodatkowo dopingowani. Znowu coś dodatkowo wymyśleć, żeby to jakoś osiągnięcie było, ale w momencie mają tą jakość słabszą jak w porównaniu do Mistrzostw Świata.